Ornontowice to blisko sześciotysięczna gmina na Śląsku, której początki datuje się na XIV wiek. Przez całe stulecia była silnie związana z różnymi gałęziami przemysłu. W tej chwili na jej terenie działa kopalnia Budryk. Jednak jest w Ornontowicach również miejsce na pałac. Pałac Hegenscheidtów. Budynek ten leży na terenie parku, na którego teren niestety nie można obecnie wchodzić. Budynek ten wraz z końcem XIX wieku zyskał swą obecną formę, a stało się to zasługą jego ostatnich właścicieli, Otto i Klausa Hegenscheidt. W tym samym czasie udostępniono duży obszar ziemi na budowę kościoła i budynków towarzyszących. Otto był patronem tej budowy i wraz z mieszkańcami pomagał w realizacji tej wielkiej inwestycji. Wróćmy do pałacu. Co sprawia, że jest taki atrakcyjny? Ano, w budynku możemy dostrzec wiele ciekawych architektonicznie detali. Taras z podcieniami arkadowymi, trójkątne szczyty, uskokowe gzymsy, pilastry międzyokienne i półokrągły portal. Wewnątrz pałacu znajdują się oryginalne boazerie i piece. Zachowała się także okrągła sala balowa. Niestety, obecnie pałac leży w rękach prywatnych i wnętrza zobaczyć można jedynie wybierając się po holenderskie meble.
Zaplecze gospodarcze, wybudowane i rozbudowane przez Ottona Hegenscheidta, było nowoczesne i zmechanizowane. Budynki sprytnie wkomponowano w opadający teren. Jeszcze w latach 60. XX wieku podziwiano konstrukcję stodół. Obok stawów stała przechowarnia lodu naturalnego, służąca do chłodzenia m.in. mleka. Szkoda, że obecnie teren jest zaniedbany, a resztki budynku powoli obracają się w ruinę.